Siemka, z tej strony filipsine i witam w kolejnym materiale z gry Mumia. I tak, zaczynamy grę. Znaczy, zaczynamy od poziomu w Chinach, na którą skończyliśmy ostatnio. Jak może czytaliście lub nie, to co pisałem, że tej gry, tego poziomu akurat nie przejdę już w ciemno, bo nagrałem już, jak przechodziłem cały poziom, niestety bez dźwięku. Nie wiem, jak to się stało. No to co, lecimy. Tak, ale dzięki temu wiem trochę, jak pokonać te niektóre bestie. Znaczy, nie tak jak teraz, ale już wiem, jak to zrobić teraz. Znaczy, to co się działo przed chwilą, to nie było to, o czym mówiłem. I tutaj co mamy? Właśnie.
Alex.
Ardet, aleś mnie wystraszył. Co w imię wielkiego muru?
Ktoś cię śledził?
Nie, wszyscy zostali w obozie, tak jak nalegałeś. Ufają ci, ale czemu? To znaczy, o co w tym wszystkim chodzi?
Podziwiaj.
O!
Ogień. Najpotężniejszy ze wszystkich żywiołów, a jednocześnie najbardziej delikatny. Iskierka życia, którą zwykły oddech może zgasić. Czas, abyś to ty poniósł pochodnie, młody Medjay.
No to bierzemy pochodnie w swoje ręce. I tak, teraz mamy za pomocą procy, bo nie czytałem tych napisów. O, mamy ogień. A, trzy kamyczki zużyłem. O, ja nieoszczędny. I lawowy kamień. To lecimy dalej. Moce się nam przydadzą na pewno. Tylko pozbieram jeszcze tutaj te wszystkie kamyczki życia i tak dalej. Tak. I niestety na tym poziomie będzie sporo biegania. O, szczurki już tam na nas czekają. O, i to jest moja technika. Zamrozić i łatwo ubić nogą. Lecimy dalej. Oczywiście można nie trafić, ale coś może w nas trafić. I to dwa razy. O, dobrze. Teraz mamy tutaj takiego potwora. Jego trzeba zneutralizować. Oczywiście nie trafię, bo się schował za filarem.
A masz ty oziębła gadzino. Teraz naszego zwierzaczka tutaj. O właśnie. Co my tu mamy? Bonus jakiś, ulepszenie bransolety. Mam nadzieję, że tym razem dźwięk się nagra. Bo patrzyłem, nagrywał się. Test zrobiłem, zanim zacząłem grać. To lecimy dalej. Ładnie tu w Chinach. Jeszcze nie doszedłem do tego miejsca, ale pokażę wam, jak dużo jest fajnych i naprawdę realistycznych fragmentów tej scenerii. Aj, trafiłem. Kogo tutaj jeszcze? Ajcie. W takiej zimnej wodzie pływać. A że ona nie zamarzła. Ładnie. Ajajaj. Trzeba się jakoś ustawić. Nietoperze znacie? O właśnie, chciałem sprostować pewną informację. Inkowie żyli kiedyś w Peru, a nie jak mówię, że w Indiach. Co mi się skojarzyło po nazwie. Wiem, że nic nie mówię, ale jak gram, to skupiam się na grze i... A nie, i nie umiem pomyśleć, co by powiedzieć. Znaczy mógłbym, ale ciężko. I takie bez sensu potem wypowiedzi mi wychodzą. No i ustaw się. No nie toperzyk, chodź tu. Nie bądź niemiły. Co za... Właściwie nie gadzina, bo ssak, ale... Wredna jak gadzina. Trafiony? Nie. A, zooma już się nie da zrobić. O, trafiony. To teraz bierzemy tego. Wiem, mógłbym go kamieniem uderzyć, a nie marnować kamyki, ale... Z procy. Ale ja tak chcę. Bezpiecznie jest. Dobra, to już tyle. I teraz sobie pozbieramy wszystkie bonusy i tak dalej. Dużo, dużo tego jest na szczęście. Jeszcze tam obiegnę. Trochę chodzenia niestety będzie, nie tylko za tymi nagrodami. Tym.
Tam będzie coś jeszcze? Będzie chyba. I niestety, znaczy to są Chiny, to już jest chyba czwarty poziom. Poziomów jest z tego, co czytałem, 8. A chciałbym tą mumię jak najszybciej skończyć, żeby móc nagrywać kolejne serie. Bo już nie mogę się doczekać zacząć nagrywania pewnej gry, o której na razie nie będę nic mówił. Taka niespodzianka. I dlatego chcę jak najszybciej skończyć to, żeby móc zacząć tamto. Bierzemy naszego zwierzaczka, kamyczek, przygniatamy zwierzaczka i mamy surowy pasztet. Nie, żartuję, żartuję. Ale przygniatamy. Teraz tutaj. A i to nie zadziałało. Trudno, to bierzemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że muzyka nie za głośna jest. Zaraz sprawdzę. Opcje, dźwięk. A, dobra jest. Dobrze. Jeszcze tutaj zwierzaka. A i coś się otworzyło. To dobrze. I od razu mówię, że podczas oglądania tego filmu każdy może się złapać za głowę, gdy zobaczy, jak ja walczę. Tak, tak, tak. Będą tu jakieś szczury? Nie ma. A mamy rzekę. Zimną rzekę w Chinach. A właśnie tutaj sobie zrobimy trasę. Jakąś taką. No, tak, żeby przeskoczyć. Na razie porzucam tylko te kamienie. Potem się ustawi. Znaczy, lepiej by było, jakbym już teraz ustawił. To coś spróbuję zmajstrować. To nie tak miało być. Może być tak, może być. Jeszcze ten kamyczek. Dosięgnę tam? Nie ma... A, nie będę próbował. Mogę nie mieć takiego zasięgu. Bransolety. Ale fajnie, mamy nową moc. Przyda się.
Weźmiemy sobie to. I nie trafię. O, trafiłem. Piętrowe kamyczki. O, pierwszy raz mi się udało za pierwszym razem. Uj, jupi. Ale uj też mogło być. Lecimy dalej. A w ogóle ile ja nagrywam? Mogłem stoper włączyć. A jest. A zegarko, który źle, źle chodzi, 4:42 po południu. A to będę się odnosił do tego czasu. I co my tu mamy? Mamy szczury, oczywiście. A masz, gryzoniu. Z tym łatwiej poszło. A pójdziemy najpierw tutaj. Jeszcze chyba będzie jeden, z tego co pamiętam. Oho. Mamy dwa życia. Mówię wam, przydadzą się, szczególnie przy skakaniu i spadaniu z wysoka. Właściwie spadanie mi lepiej od skakania wychodzi. Właściwie chciałbym poruszyć pewną kwestię w menu. Otóż mamy do każdego poziomu różne te główne cele, zagadki, wskazówki. Dzięki temu możemy się dowiedzieć, o co będzie chodziło, jak to będzie leciało. Poznamy nazwy miejsc różnych i zagadek, żeby łatwiej nam było w goglach wyszukać tego, jak to rozwiązać. Tak. Chodźcie do mnie, moje... A jeszcze nie tu. Moje szczurki, wspaniałe. Chodźcie, ozięblę się z wami. Przywitam trzema zimnymi kamyczkami. Liczna kula, którą musimy wrzucić do tego stawu, przez który przeszliśmy. Klatka odpływała się zadka, podniesie się poziom wody i my przepłyniemy. Wiem, marnuję kamienie, ale tak to będzie. To sobie pozbieram amunicję. Tutaj był worek, tam nie było nic. Tutaj też nic. To lecimy dalej. Tutaj coś już nam kica.
Fajna ta muzyczka jest podczas walki. Tutaj słyszycie pewnego potworka, który podczas chodzenia skrzypi. Właśnie, wymyśliłem taki sposób, żeby go pokonać. Nie będę z nim walczył, tylko mam po prostu ustawioną na zamrażarkę. I jak odchyla tarczę, żeby móc mnie zaatakować, to ja go wtedy rozbijam, tak jak tego szczura na przykład. Kolejne życie. Tak jak już mówiłem, bardzo, bardzo się przyda. To też. Wazoniki. To wchodzimy do tej świątyni pięknej. Musimy tą kulę przenieść. Bo tutaj mamy skrzypiących wojowników ognistych w zbrojach. Jeszcze tamten. A właśnie, jak ktoś z was ma dobrą technikę walki ze szczurami, to chętnie, bardzo bym się ucieszył, gdyby ktoś mi podpowiedział, jak z nimi skuteczniej walczyć. Wiem, są pułapki na szczury, ale jakieś takie metody dotyczące gry. Nie wiem, czy nie przegapiłem gdzieś. Tak, przegapiłem magiczne guziczki, które są tutaj. Zamierzam przejść ten poziom w ekspresowym tempie, o ile się da. Mam nadzieję, że się da. O, tutaj są. Są. Bo tak, zbliżenie. Aj, trzy kamyczki. Nie. Ognistym nie? Lodowym. Lodowym kamyczkiem. I tam coś nam się otworzyło. A jeszcze taka fajna rzecz, którą robią te potwory ogniste w skrzypiących zbrojach. Otóż, co ja miałem powiedzieć? Jak weźmiemy telekinezą, podniesiemy kamień i go zamrozimy, to wtedy one uciekają. I to jest bardzo fajne, przydatne.
Chodź tu, czekam na spotkanie z tobą. I teraz zaczyna się najgorsza część. Jak dla mnie. Czyli zręcznościówka, skakanie. To zawsze mi słabo wychodziło. A podczas ostatniej mojej rozgrywki zginąłem 5 razy, więc jak teraz sobie zbyt dużo nie zrobię, to będzie dobrze. Na szczęście mogę się kamerą rozglądać. Już sobie te wazony odpuszczę. Nie skuszę się tam, żeby tam iść. To idziemy tutaj. Jeszcze trochę do przodu. I hop. Skręcamy. Tu hop. I teraz nie wiem, jak to leciało. A to idziemy tutaj. I chyba tutaj. Nie, jeszcze trochę. O, doskoczyłem. I tutaj już nie pamiętam, którędy. Znowu na tą belkę. Doskoczyłem. I hopsa, hopsa. Jupi! Doszedłem za pierwszym razem. Yeah! Jest moc! Jest moc! Jest noc. To teraz mozolny proces przesuwania kulki. Jak mówiłem w tym odcinku, który musiałem skasować. Znaczy w tym materiale, który nagrywałem, musiałem skasować. Gra zmusza nas do zachowywania się jak pewien znany owad. Żuk pewien, który ma do czynienia z takimi kulkami. A co ja wcisnąłem? Nie to, co chciałem. Dobra, lecimy. Tym. Mówiłem mozolny, nudny proces. Jeszcze będą takie dwa, jeszcze nudniejsze. Tak więc zachęcam, zapraszam na widowiskowy spektakl. Już sobie, a jeszcze trochę. Jak komuś się zatka kran, to pamiętajcie, to mógł być młody Medjay, który wepchnął dzięki telekinezie wielką kulkę w odpływ. No, woda się podnosi, a worki z piaskiem gdzie?